Cześć, witajcie w dzisiejszym e, przeglądaniowym odcinku. Znów widzimy się na Pokemon Center. E, I co, wpadło kilka nowych produktów, więc stwierdziłem, że pokażę wam je, więc bez przedłużenia zaczynajmy. Oto produkty, tutaj macie już look na całe, na wszystkie produkty. A po kolei zaczniemy od pluszaka mister Mime'a, Hugging Plush. Tak się on prezentuje, sześćdziesiąt pięć dolarów. Bardzo ładnie wygląda. Chociaż ten Pawmo bardziej mi się podoba. Tutaj jeszcze mamy Cofagrigusa. Tak się prezentują wszystkie jego wymiary. Oczywiście tak on wygląda. I mój ulubieniec, czyli Pawmon, tutaj świetnie wygląda. trzydzieści dziewięć i pół cala. No i co? Przechodzimy do ubrań, bo wyszła nowa seria piżam. Tak, bo to są piżamy takie. Tutaj mamy akurat szlafrok męski. Tak się prezentuje na zbliżeniu. Bardzo ładnie wygląda. Pokemonem przewodnim jest oczywiście Vulpix. Mm, jeden z bardziej podobających mi się produktów w dzisiejszym przeglądzie. Bardzo fajnie wygląda ten Vulpixik. Cena sześćdziesiąt dolarów, więc jeszcze też nie aż taka przesadzona. I co dalej mamy? To już damskie shorty. Tak one się prezentują. Tutaj takie Pokemony, jest też Vulpixik. <laughs> To tak one wyglądają. trzydzieści dolarów. Czy to jest drogo? Chyba nie aż tak jak na produkty pokemonowe. Patrzę na to, że jednak po, e, Pokemon Company mocno się ceni, więc cena trzydzieści dolarów za te produkty nie wydaje się jakaś bardzo wygórowana. Mamy koszulkę jeszcze do tego zestawu, też trzydzieści dolarów. W tej samej tematyce też bardzo ładnie się prezentuje. Tutaj od razu zobaczymy rozmiary. Tak się prezentuje rozmiarówka. Jeszcze od razu cofnę się do rozmiarówki z naszego szlafroka. Tak on się prezentuje. I co, idziemy dalej już. Mousehold Moments Pokemon Sleepwear Pants, czyli tutaj spodenki, tak się prezentują.
Maushold, bardzo ładne. Też bardzo ładne, chociaż mówię, bardziej podoba mi się ten Vulpixik. I też trzydzieści dolarów. Cena raczej do przeżycia jak za produkty z Pokemon Compa- od Pokemon Company. No i oczywiście do zestawu, jak już szlafrok, to jeszcze takie spodenki. Bardzo fajne. Też trzydzieści dolarów, czyli w tej samej cenie co z tamtego zestawu. Jeszcze zaraz zobaczymy, pewnie będzie bluzka zwykła z Vulpixem. Ale co, mamy Vulpixa. Bardzo lubię, więc jakby się dało, może bym wziął. E, I co? Koszulka dwadzieścia cztery dolary to niecałe sto złotych. Jeśli dobre materiały, to nawet cena do przeżycia. Tutaj mamy wszystko. dziewięćdziesiąt procent poliester. Szkoda, że nie bawełna. Ale cóż, tak to wygląda. Yy, widzowie, napiszcie, co wy o tym myślicie, co myślicie o materiałach wykonania, bo tutaj poliester. Tutaj niestety też elastan. Piszcie, co wy o tym myślicie. Ja wolałbym jednak oryginalne, naturalne materiały. To teraz koszuleczka, e, t-shirt e, damski z serii Maushold. Też bardzo fajny, bardzo ładnie się prezentuje. No ale tak jak mówię, niestety dużym minusem jest fakt, że to jest poliester i elastan, a nie jakaś bawełna. I coś, o czym chciałem, nie chciałem wam wspomnieć wcześniej, bo to tylko dla wytrwałych, którzy oglądają nasze filmy w całości. Powróciły wreszcie e, tiny ze Scarlet Violet sto pięćdziesiąt jeden, mini tiny. Wszystkie są już dostępne od nowa, więc bardzo fajnie. Ja bardzo lubię te tiny. Niestety, ale chyba jeszcze z jeden mi został, nie jestem pewien ile dokładnie, ale już naprawdę niedużo, chociaż troszkę tych tinów się otworzyło. I co? Dla tych, którzy nie wie, znają serii sto pięćdziesiąt jeden, seria specjalna, bardzo fajna. Karty pewnie znajdzie, karty i produkty właśnie z tego setu znajdziecie u nas na stronce. I co? Macie tutaj Gengar i Poliwag dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli niecałe czterdzieści złotych. Dobra bardzo cena jak za te produkty. Standardowa, ale przy tym kursie dolara to za czterdzieści złotych te tiny są w bardzo przystępnych cenach, jak za sto pięćdziesiąt jeden, bo teraz sam booster kosztuje około dwudziestu trzech do dwudziestu pięciu złotych, myślę, że no, co najmniej. I co, mamy Dragonite i Vileplume.
Co tam dalej mamy? Arcanine i Omnath. Oprócz tego mamy oczywiście Slowpoke i Sandslash, Machamp i Cubone. Chyba tego tina otwierałem. Tego otwierałem. Machamp, Cubone i mamy jeszcze Elect Electabuzz, Magnemite. Tego chyba nie otwierałem. Tego wiem, że otwierałem, to jest Magneton i Ekans. Scyther i Weezing chyba też nie był otwierany i ten na pewno nie był otwierany, czyli to jest Kadabra i Hitmonlee. Ja nawet go chyba wtedy, jak brałem, nie widziałem, że był w ogóle gdziekolwiek w tych sklepach, co patrzyłem, dostępny, więc może jak się znowu pojawi, to wezmę. Właśnie jest duża szansa, że jeśli znowu pojawiły się produkty z serii sto pięćdziesiąt jeden, tutaj akurat tiny na Pokemon Center, to może pojawią się też u nas w Polsce w normalnych sklepach zwykłych. To byłoby akurat bardzo fajne. Od razu zapraszam Was do nas na stronkę, bo jeśli się pojawią, to na dwieście procent pojawią się u nas na stronce, więc jeśli chcecie dorwać produkty ze sto pięćdziesiąt jeden, nawet teraz też w dobrych cenach, bo czasami zdarzają się promocje, to serdecznie Was zapraszam. Oprócz tego zapraszam e, tych, którzy mają taką ochotę do wsparcia nas na platformie Patronite albo Buy Coffee dwa, link e, w opisie. E, Zapraszam również na Discorda, też znajdziecie w opisie. E, Link do Discorda, link do stronki znajdziecie i w opisie, i w przypiętym komentarzu. I co, bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Cieszę się, że tak podobają Wam się te przeglądaniowe serie, te odcinki. I co, mam nadzieję, że Wam się podobało. Piszcie w komentarzach, czy podobają Wam się takie firmy, bo dużo z Was pisze, że tak, ale im więcej komentarzy, tym lepiej będę wiedział. Może macie jakieś propozycje, co można ulepszyć, co można poprawić. Ja już Wam serdecznie dziękuję za ten odcinek i jeszcze raz zapraszam na stronkę, na Discorda i do wsparcia nas, tych, co chcą. A ci, co nie mogą finansowo nas wesprzeć, to komentarz, łapka w górę i subskrypcja też dla nas wiele znaczy. Ja już Wam dziękuję i widzimy się w następnych filmach. Cześć!